Zabijając Kasię, zabiłem siebie. Myślę, że to jest absolutnie prawdziwe. On może się starać o warunkowe zwolnienie po trzydziestu latach i ten czas chyba teraz nastąpi. Powiedział, że, zapytałam, czy będzie się starał, powiedział, że raczej nie, bo nie zna innego życia już
Niż to więzienne?
niż to więzienne.
Chce tam zostać do końca życia?
Tak z tego wynikało. Ale historia Pawła H. jest dlatego wstrząsająca też, że to jest człowiek, który był od zawsze porzucony. Jego matka porzuciła w szpitalu i on z bratem bliźniakiem byli w domu małego dziecka, potem w domu dziecka. On nigdy nie był kochany. On nigdy nie był akceptowany. O niego się nikt nigdy nie troszczył.
Po całość zapraszam Cię do telewizji Active Family lub na platformę Wodilla.
Domowy kryminał. Kryminalny top.